Marsz! Stój! Tył, zwrot! Warta do nogi, broń! Spocznij!
Można powiedzieć, że żniwo, żniwo wojna saperom dała duże. Rejon Polski został już zaraz przy zakończeniu wojny rozpoczęty w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku do rozminowania. Do tego przeznaczono cztery brygady saperów. Nasz teren został przydzielony piątej Brygadzie Saperów. Rozciągał się od Warszawy aż po Augustów. W batalionie, w brygadzie saperów były trzy bataliony, trzydziesty czwarty, szósty, ósmy, dziewiąty i dołączył do niego pierwszy batalion saperów, który został wycofany już spod Berlina, tam z działań wojennych. I ten batalion saperów brał udział przy rozminowaniu Pułtuska. Trzeba powiedzieć, że rozminowanie rozpoczęto od czterdziestego, można powiedzieć, piątego roku, od samego początku, oficjalnie zakończono w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Batalion saperów na terenie tutaj naszych, na nie tylko Pułtuska, ale i powiatów, zebrał siedemdziesiąt sześć tysięcy dwieście min i siedemdziesiąt osiem tysięcy różnego rodzaju pocisków i ładunków wybuchowych. Poległo w batalionie saperów przy rozminowaniu dwóch oficerów i trzydziestu sześciu szeregowych.
Proszę dowódców o odprowadzenie pododdziału.
Cieszę się równocześnie, że Państwo zachowują tą tradycję, tą piękną tradycję więzi z wojskiem. Zresztą to społeczeństwo zawsze takie było. Przyjazne i bardzo patriotyczne. Jak widzę teraz tą młodzież w tych mundurach, ta, która właśnie przychodzi na takie uroczystości, naprawdę jestem wzruszony.